Dzień dobry widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Real Gangster. Dzisiaj będzie taki chyba z dłuższych odcinków. Dzisiaj zamierzam taki zrobić, no luźny. Taki, nie żeby był gangster, żeby był gangsterem. Taki normalny. Ten ubranie, o. O taki. No, taki nie jest gangsterem, nie wygląda jak gangster. I dzisiaj nie zamierzam być gangsterem. Dzisiaj zrobię gangster i bez gangstera. Dzisiaj normalnie gram. Tak jakby nie byłbym gangsterem. No i... Ej, hej, to ja, kolega. Podwieź mnie. Dzięki. Dobra, dziś nie jestem gangsterem, więc... No nie jestem zły. Więc nie mogę odbierać, żeby był misję. Więc teraz nie jestem zły. Później będę jako gangster, bo... I teraz porobię coś takiego, no... O! Co ty robisz? No, co jest? Widzieliście? Ja nie naciskałem. I to samo leciało. Dobra. Bo wy widzicie, bo ja mam takie... O kurczę. Mam... Bo jak o, że teraz jadę w przód, to tak miga. Że jest przyciemnione. I to, co klikam, to jest pokazane. A mój skuter. Motor. Co to było? Ktoś przyjechał? Co to było? Kurczę. Dobra, nie wiem. Pipało. <laughs> Te głupie telefony. Dobra, jadę. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Co to było? Kogoś... Wow! Widzieliście, widzowie? Co tu się stało?
Odcinki będą w każdy tydzień, chyba będzie jeden albo dwa, jeszcze nie wiem. Zobaczymy, ile będzie odcinków w tydzień. Zobaczymy, ale mam nadzieję, że się wam podoba. Jak nie, to może ponagrywam jakieś inne gierki, na razie nie wiem jakie. Wow, widzicie to? Co to się dzieje? A! Myślę, że zginę. O właśnie, chcę wam pokazać, jak można zginąć. Tylko muszę znaleźć te auto. Te czarne auto, co mówiłem w moim pierwszym odcinku. Że ono jest szybkie. O, te. Dobra. Motor jest chyba najlepszy w tej grze, ale dobra. Chcę wam pokazać drift. Jak się robi drift. Wow! Co ty durno robisz? Patrz, tak? To tu można zginąć. Co? Jak ja tak zginąłem? Te auto jakby co to jest od kolegi. Już mi laguje. Napiszcie, czy mam z tej gry, bo to jest Real Gangster, ale napiszcie, czy mam robić co tydzień, że będzie znaczy co odcinek, że będę dobry, czy zły. Mi się wydaje, że chyba lepsze jest, jak się strzelam, ale no. Wow. Czekaj, wjadę, to będę miał prawie 1000 kilometrów na godzinę. Nie no, 200 kilometrów. W ogóle zauważyliście, że szybko tutaj mi się napędza. Wow!
Dobra, w tym odcinku to nieźle przesadzam z tą prędkością. To będzie odcinek z prędkością szybką, ale dobra. I zrobię tak. O kurczę. Co jest? Co? Chyba zrobię. Ciekawe, czy kolega będzie zły, ale on jest dobry. On jest milionerem, więc mi dał to auto. Wow! Widzicie to? Nie, ten odcinek jest gruby. Wow! Dobra. Teraz to będę gangsterem. Żeby było widać, że jestem gangsterem. Bo będę. I teraz robię taki. Kurczę, te spodnie mi się nawet spodobały, ale chyba wezmę takie właśnie. Albo czekajcie. Patrzcie. Zrobię takie. Kurczę. Jakie są fajne. Nie wezmę te białe. O, będę fajnie wyglądać. Chcę zobaczyć, jak ja będę. O. Twarz. Ja wiem, że tego nie widać, ale już na wszelki wypadek się będę z tym. Tak. Dobra, tutaj porobimy już takich driftów. Dobra, biorę tą furę od razu. Tu byle jaką. To się trochę wolniej rozpędza niż tamta fura. Wow. Teraz wezmę tamtą czarną, bo to jest jakaś durna, słaba. Wow.
Widzieliście to? Chyba wybuchłem. To jest czarne auto. Patrzcie. O, policja. Ty nic nie widziałeś, jasne? Ty co? Albo cię zniszczę. Bo nie, nie niszczę. Nawet cię z buta umiem dogonić, więc dobra. Więc mi teraz nie podskakuj. Dobra, jedziemy. A ty co? Co? Dobra. Teraz grubo dzieje. Dobra, jedziemy dalej. No co jest? Czego mi to skręciło? Czemu idealnie w te auto trafiłem? Nie, czaję tej gry. Cholera. Co ty durny robisz tu na ulicy?
Za to, co zrobiłeś, że tutaj byłeś, to masz. Dobra. Chciałeś mi przeszkodzić. O, coś mi się z autem dzieje. Chyba psuje. A! Kurczę. Dobra, i teraz robimy akcję. Mam spluwę. Dawaj furę. Cienias. Masz przyciemnione okno, fajnie. Szukamy tej fury czarnej. Co tu jedziesz? Hmm? Glina, glina, glina. Falaj. Dobra, dobra, dobra. Ej, ty, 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 co ty masz? Co ty robisz? No właśnie. Jedziemy. Nie wiem gdzie, ale gdzieś pojedziemy. Policja się nawet nie skapnęła, że jadę 100 ileś na godzinę. A znów to samo. Dobra, tym razem nie weźmiemy żadnej fury. Razem robimy takie zabicie, które policja tego nie zauważy. To nie ja.